Wśród nas są bohaterowie, o których niewiele się mówi. Niosą pomoc każdego dnia i wspierają tych najbardziej potrzebujących. Mowa o wolontariuszach działających w lokalnym oddziale Caritas. W Policach Caritas znajduje się przy kościele pod wezwaniem świętego Kazimierza. Regularnie w pomoc angażuje się pięciu wolontariuszy. Głównie są to seniorzy, którzy swój czas wolny przeznaczają dla potrzebujących. Nie otrzymują za to wynagrodzenia, jest nimi wdzięczność i uśmiech drugiej osoby.
Głównie zajmujemy się osobami starszymi, seniorami. Odwiedz- teraz w tym okresie przedświątecznym i poświątecznym i z okazji Dnia Miłosierdzia, Tygodnia Miłosierdzia, żeśmy odwiedzali chorych.
Wolontariusze odwiedzają takie osoby, by dotrzymać im towarzystwa, porozmawiać lub wesprzeć w codziennych sprawach. W okresie świątecznym przygotowują średnio sto paczek. Żywność pochodzi z programów unijnych oraz z produktów przekazanych przez mieszkańców. Caritas wspierał między innymi obiady czwartkowe, sponsorując pierwszą i ostatnią edycję. Na pozostałe dostarczał ciasta i owoce. Potrzeby są duże, lecz brakuje wolontariuszy.
Zapraszamy zawsze do, do współpracy, bo do, ale to jest praca tylko w wolontariacie, tu nie ma żadnych pieniążków. To musi być osoba otwarta, dyskretna, bo wiadomo, ludzie się zwierzają, mówią o różnych rzeczach, a my nie możemy tego przekazywać dalej. Dlatego to jest dyskrecja, to jest na pierwszym miejscu. No i bezinteresowność, tak, bo tu jest tylko wolontariat.
Na terenie parafii przy ulicy Wyszyńskiego znajdują się dwa magazyny, żywnościowy i odzieżowy. Do tego drugiego w godzinach otwarcia może przyjść każdy. Nie trzeba mieć skierowania, tak jak w przypadku pomocy żywnościowej z programu operacyjnego pomocy żywnościowej.
Żywność z tego programu jest dla całej gminy, bo O P S daje skierowania do tego programu i tam jest potrzebne kryterium dochodowe. A tą żywność, którą mamy w magazynie, to jest przeznaczona głównie dla, nas, dla osób z naszej parafii, ale <laughs> jeżeli przyjdzie ktoś z Jasienicy czy Trzebieży, też nie robimy problemu.
Caritas nie otrzymuje dotacji. W kościele znajduje się skrzynka, do której chętne osoby mogą wrzucać dowolną kwotę. Pieniądze przeznaczone są na zakup dodatkowej żywności lub kolejne akcje. Ponadto Caritas Archidiecezji Szczecińsko-Kamieńskiej otworzył w Policach punkt dla migrantów i uchodźców.
Wydajemy jednorazowe paczki z pomocą tam z chemią, z produktami żywnościowymi. Takie również możemy rozpatrzyć jakieś możliwości refundacji za leki, refundacji dla osób w trudnej sytuacji, tam na przykład za mieszkanie. Mamy takie konsultacje, pomoc konsultacyjną Prawną, psychologiczną.
Punkt otwarty jest w każdy czwartek od trzynastej do siedemnastej. Można także umówić się telefonicznie pod numerem pięćset siedem osiemset siedemdziesiąt dwieście pięćdziesiąt osiem. Pomoc jest darmowa.